Witam Was upiornie. Jak możecie się domyślać, chcę Wam pokazać nową lalkę z serii Monster High, a jest to seria Upiorne Połączenie Hybrydy. I tym razem pokażę Avea Trotter. Jest to połączenie centaura i harpii. Harpia jest to gatunek dużego ptaka drapieżnego i widzimy tutaj motywy właśnie ptasie, ale również, jak dobrze widzicie, dół lalki nawiązuje do centaura. No i są to kopyta, a także taki zadek i koński ogon. I każdy szczegół tej lalki ma nawiązanie do ptaka i do centaura. A teraz wszystko Wam pokażę. Włosy tej lalki są związane w koński ogon na samej górze. Tutaj widzimy uszy spiczaste, a także taki fajny kapelusik z różowym dodatkiem i są to pióra z czarnymi motywami. Następnie chcę Wam pokazać niesamowite oczy tej lalki, ponieważ wokół oczu mamy takie bardzo ładne, malutkie piórka. Same oczy są niebieskie, nie ma w nich nic niezwykłego, ale właśnie to, co jest wokół nich, przyciąga uwagę. Usta są fioletowe. Jakby cera czy karnacja tej lalki również jest blado-fioletowa. Co innego dół, ponieważ już jest troszeczkę ciemniejszego koloru. Cały ten kapelusik na górze przyczepiony jest pod koło szyi i jest on odpinany. Możemy go zakładać lub zdejmować. Z tyłu mamy przepiękne skrzydła, które przechodzą z czarnego koloru w taki zielonomorski. Troszeczkę się błyszczą, ale skrzydła również możemy zdjąć. Możecie się bawić jak tylko chcecie i z jakimi dodatkami chcecie. Następnie mamy taką fikuśną bluzeczkę z marynarką, która jest różowa i jest, teraz może tego nie widać, ale na pewno jest w czarną kratkę. No i pod spodem właśnie ta bluzeczka z falbankami przy szyi. I jak widzicie, jest ona koloru niebieskiego i tutaj jest ona troszeczkę dłuższa, na końcu ma falbankę. Do ubioru dołączony jest pasek. Tutaj mamy takie motywy właśnie nawiązujące do centaura, czyli podkowy. Cały ten pasek od pasa ciągnie się aż po dół konia.
I tutaj mamy taką uprzęż. Również tu znajdują się podkowy. Na rękach dziewczyna ma z kolei motywy właśnie nawiązujące do tego ptaka. Tutaj są pióra i różne dodatki w postaci bransoletek. Również na drugiej ręce bransoletki. I przejdziemy do kopyt. Są one fioletowe, tak jak powiedziałam, i mają również takie ozdoby. W innych seriach lalek dziewczyny mają ozdobne buty, a tutaj mamy takie nakładki na kopyta z dużą ilością pasków zamykanych na klamry. Teraz je włożymy i na każdym kopycie są takie nakładki. Kopyta oczywiście są ruchome i możemy ustawiać lalkę w różnych pozycjach. Mamy tutaj również ruchome te kopytka, same kopyta na dole i tylne kopyta również są ruchome. A tutaj mamy jeszcze dodatkowo małe czaszki Monster High, które są tylko z jednej strony. Do lalki mamy dołączony pamiętnik, na pewno Was to nie dziwi. Mamy również w środku plan lekcji, a także biografię. I dodatkowo dołączona jest szczotka, tym razem koloru żółtego. Myślę, że bohaterki Monster High z tej serii są jeszcze bardziej upiorne niż zwykle, a możecie je dostać na megadyskont.pl.